Siema, siemanko. Mamy kolejny dzień, trzeba odznaczyć, bo dzisiaj dzień wielki, proszę Państwa. Czemu wielki? Trzecie miodobranie. Nie, to nie będzie miodobranie takie prawdziwe, to będzie miodobranie techniczne, tak bym to nazwał, proszę Państwa. Jest sobota, pierwszy, imieniny Haliny i Mariana. Wszystkie dobre, wszystkie dobre, wszystkim oglądającym i wspierającym, proszę Państwa. Jest ósma rano, a może trochę po. I już widzę, pszczółki zaczęły pracę. W nocy pokropiło, ziemia wilgotna jest. Jest dzisiaj chłodniejszy dzień, fajny na miodobranie, dwadzieścia chyba trzy stopnie ma być. No ale widać, latają za pożytkiem. No, od rana się ruszyły. No i dobrze, no. Trochę poprzeszkadzam, oczywiście do gniazda nigdzie się tam nie wybieram. Jedynie w nadstawce będę przykładał ramki i wyjmę to, co się nadaje, tak, do wirowania w celu zrobienia miejsca oczywiście i wyjęcia ramek, które ostatnio nie dały się, nie dało się wywirować, a już teraz prawdopodobnie one byłyby pełne i gotowe. Bo to ile minęło? Tydzień. Tydzień od miodobrania czy dwa? Już nie pamiętam. W każdym bądź razie no, wystąpił pożytek. Ja myślę, że to może być gotowe, a chodzi o to, żeby nie, nie zanieczyścić tego miodu lipowego poprzednim pożytkiem, nie? Bo tam spać była i jakiś wielokwiat. A ten miód lipowy, no kurczę, żeby się udało tak, wiecie, jak najczystszy uzyskać, no to wiadomo, to jest aromat, smak niepowtarzalny. Tutaj jest posmak mięty. Nie wiem, z czym to jest zmieszane, nie? W tamtym roku było to samo, a w tym roku jedynie z ramki próbowałem, to właśnie intensywny dosyć smak mięty z lipowym, nie? Mięta z lipą. Tak więc jest bardzo ciekawy smak i chciałbym to jak najczystsze uzyskać. Dlatego bierzemy się, zobaczymy, czy uda nam się chociaż dwie czy trzy takie nadstawki zebrać. No i dobrze, skoro już tu jesteście, to przejdziecie się ze mną, proszę Państwa. Zaczynamy trzecie podejście do miodobrania. Ta, w tym roku, dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, dla potomnych. Do tej pory z około jedenastu dwunastu rodzin yy, odebrane około trzysta kilo przy dwóch miodobraniach. To będzie trzecie, ale żadne to miodobranie, tylko po prostu zabieg tak jakby mający na celu zrobienie miejsca i, i, i no kurde, żeby następny pożytek był po prostu czystszy. Nie? Idziemy, zobaczymy, jak to wyjdzie. No i dobra, zaczynamy manewry po kolei.
Tutaj ram, y, tutaj nadstawka była chyba ta, bo tutaj był czerw i tylko ta była wcześniej nadstawka, ta była dołożona później. No ta rodzina powoli się rozwijała. Zobaczmy, czy czerw się wygryzł i czy jest to do zabrania. Od razu robimy miejsce. O. No i wiecie, tutaj to już nie ma miejsca na zabawę. A, i to będę wymieniał na folię, ponieważ yy, yy, gdzieniegdzie tutaj nie, ale gdzieniegdzie są zakitowane, nie? Więc to jest ryzyko, że, że przedobrzy, że pszczoły się narobią niepotrzebnie. Dobra, od boku zaczynamy, najwyżej ją odstawimy, ale widzę, że tutaj zasklepiona ładnie, więc chyba do zabrania będzie. Chociaż, że cienka. Ta zalana, tutaj jakieś komórki trutowe na dole. Pachnie jakimś tym wierzbą, nie? <laughs> Nie wiem, co to za zapach. O. Zobaczmy. Kapie? Nic nie kapie po nocy. Zabieramy, bo ona jest właściwie pełna, to tutaj się wywiruje. A kurde, co ty robisz, człowieku? Ty amatorze, ty. To wszystko, co nie wybrane, ściągamy do prawej strony, żeby, żeby wiedzieć, nie? Na następny raz, że od tej strony powinny być najpełniej, naj, najpełniejsze ramki. A nówki były od lewej. A. <clears throat> O, to już węza idzie od Mariusza, piętnastoletnia. A, zobaczymy, jak ją będę ciągły. Bo tamta poprzednia śmierdząca, którą gdzieś tam kupiłem, o dziwo, no odbudowują normalnie, nie? Ale no kurde, smród. Dobra. Zakitowały ładnie. O! Waży ta nadstawka trochę, parę ramek. Szybko zapełnią. No, zastawiłem tak. A było im węzę dać, kurde. Zobaczcie, jak pociągnęły, nie? O. A nie, to tutaj było, dobra, z tej strony. Zobaczmy.
Mhm. Miejsce jest. Pewnie się leje. Nie. Zobaczmy z tej strony. Tak wygląda, jakby tutaj wcześniej odstawiłem, a nie z, z prawej. One takie jakieś pełniejsze się wydają. Aha. I chyba tak jest. O, ta. Parę komórek trutowych. Tutaj pięknie też. Kurde, no zaczerwiła. Larwy widzę. Parę komórek trutowych, to nic, no. W takiej sytuacji, no muszę sobie jakoś, wiecie, radzić, bo jak zostawię, to też nie wiem, czy za dwa tygodnie to da radę wywirować w ogóle, nie? Więc no niestety, już nie ma co przeżywać. Kilka pszczół, szczególnie zasklepione, to one prawdopodobnie nic im nie będzie. Ja wiruję delikatnie, żeby plastrę oszczędzić, że tam trochę zostaje na tych ramkach. O, dobra. Sprawdźmy dalej, co się dzieje. Kurde, tu będzie trzeba w następnym tygodniu jak najszybciej przejrzeć gniazda, bo tam też możliwe, że one najpierw tą lipę tam przecież zasuwają, noszą. Że jak się trafią, o, jaka pełna rama nabita. Jak się trafią, yy, załóżmy trzy dni chłodne i deszczowe, to raptem tak samo jak za pierwszym miodobraniem miałem, że tam przed ochłodzeniem, kurde, tak, tak sobie w nadstawkach było. A po pięciu dniach chyba ochłodzenia, gdzie pszczoły praktycznie nie latały, co zaglądam w nadstawki, a tam kurde wszystko pełne, ty. Że one po prostu zrobiły porządki, nie? Nowe porządki w ulach. Czyli zrobiły dla matki miejsce, matce miejsce te do czerwienia, przenosząc zapasy do góry, bo czerw się nadal wygryzał, więc to miejsce było trzeba organizować, nie? Aha, tutaj zaczerwione jest za dużo, żeby cokolwiek z tym robić. Więc na pewno to zostanie. No, miodu nie ma dużo, dużo czerwiu. O, ale się leje z tego, o, tutaj noszą. Lipa leje. Jak tutaj wygląda? No, ta już lepsza ramka by była. Tylko pytanie, czerwiu nie ma? Nie ma właściwie. I tutaj też się leje. Parę kropel. Nie takie miody się wirowało. Ja to na werandzie robię, to mi to odparuje.
No i dobra. Ta ramka już jeszcze mają do napełniania. Tutaj tak samo. Czyli rozkładamy sobie. Aj, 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 aj. O, jak tu poszły. Widać, że pożytek jest, zobaczcie, jak polepione. Wiecie co? To ja lecę z tym, bo nie zmieszczę, mi się wydaje. Chociaż kurde, najwyżej. Na dwa razy, no. Ty, tutaj cała nadstawka, znowu tu już trzecia nadstawka tej rodziny by była. Zobaczmy, bo tu pewnie zajajczone parę ramek może być. Jak ta rodzina ma moc. Aha, tutaj się zaczyna, dobra. To tutaj może być miód. No, no, pełne ramy. O, zobacz. Człowieku, i weź nie wykręcaj, jak one lipę dopiero zaczęły nosić. <laughs> To ja za wcześnie... Nie, no kurde, dobrze, bo już też miały, no przecież... Yy, ile? Kurde, ile ja wykręciłem? sto kilo. Ponad sto kilo wykręciłem ostatnio przed lipą, żeby oczyścić im nadstawki. I już znowu, o, co się dzieje. Zobacz, pełne ramy. Super rodzinka, młoda. W tamtym roku odkład był u mnie doprowadzona do siły, do zimowni, podleczona i rozpędzana według moich przepisów wczesną wiosną. <laughs> Trzecia nadstawka, gdzie mamy nie wiem ile tych ramek. Z piętnaście.
O. E, na pewno pełna nie jest nadstawka, to z brzegu może. Ale kurde, ramy ładne. To tutaj to już pewnie lipy jest trochę. No człowieku, to tutaj znowu trzy taczki. Spokojnie będą. No zobacz, jakie ramy i weź nie wybieraj. Jak one to zebrały tak szybko? Albo mało wybrałem im może poprzednio. Mi się nie wydaje, właśnie od nich to chyba cała ta nadstawka poszła. Zobacz, to pełne ramy są. Ale robotna rodzina. Stąd trzeba by było brać ramki do tworzenia matek, nie? Do odkładów. No nie cholery, ty, dzisiaj cały dzień masz z głowy. Znowu. Też im można by było węzę, patrzę, na dole mają miejsce. Im węzę dać. O. Albo na górę im węzę dać. Tu nadbudowę taką zrobiły. A. Pełno pszczoły. No już tutaj mamy, kurde, będzie pięćdziesiąt kilo. Nie no, pięćdziesiąt nie. Ale zbiornik jeden napełnimy, chyba czterdzieści kilo. Mi się wydaje, trzy nadstawki. Kolejna rama, ale tutaj czerwiu jest. Tutaj czerw się zaczyna. Nie daliśmy rady tutaj. Wrócimy. Trzy, cztery taczki. Jeśli tak będzie nadal. Znów sto kilo. I tak, proszę Państwa, kończymy dzień. Jeszcze by dał radę, ale <clears throat> zmęczony i jak wiadomo, mam też inne obowiązki, nie tylko pasieki, pszczoły, kręcenia miodów. Zaraz trzeba zwierzaki robić, później do sąsiada, może jakieś dziewczyny przyjdą. Wiadomo, życie normalnego farmera. <clears throat> No, poza tym tak około sto kilo jest wykręcone i wszystkie dadanty, czyli rodziny produkcyjne dadanta, yy, są wyczyszczone. Yy, no, tutaj z trzy rodziny czy cztery. No kurde, z osiemdziesiąt procent zalania. Na pewno pamiętam yy, tą rodzinę. Dwie ramki zostały. Nie, tam chyba z dziesięciu. To osiemdziesiąt procent mamy. Zalane było. Oczywiście gdzieś tam, no, Po południu no to już wiadomo, że, że gdzie, niegdzie nakrop się pojawią, no ale jak trzeba kręcić, to się kręci. Trochę wytrzepałem w gorącym, wirowałem, więc no jak poprzednie miody nie były zepsute, to i ten nie powinien się zepsuć. Tam od paru kropel jeszcze ni- nic nikomu się raczej nie wydarzyło, to tylko się promuje tak, że, że nic nie może kapać, sto procent ze sklepu i różne inne bajery. A kto kręcił, kto pszczoły ma, no to wie mniej więcej, że to, to tam więcej bajek jak prawdy. <laughs> No może pół na pół w tych książkach i u tych profesorów z YouTube'a. Dobra, w każdym bądź razie no tak o stoi. Jeszcze jutro mam nadzieję na około dwadzieścia kilo, bo wielkopolskie przelecę. Tutaj być może troszeczkę jest w jednym. I dwa swoje, nie? No to tam może być dwadzieścia kilo, myślę. Tak więc z rana to zrobię i większość dnia będzie na inne manewry. Niedziela jutro. No i będziemy rozlewać słoiki. To już będzie około, proszę Państwa, lipa dopiero co zaczęła kwitnąć w tym tygodniu. E, to już będzie około, u mnie było trzysta, może niecałe. No to będzie czterysta kilo, kurde. A jeszcze lipa do wykręcenia. Chociaż to już smakuje lipą. Ale no, ja mam nadzieję, że to jest dwa tygodnie będzie zbierane z lipy i, i mam nadzieję, że się uzyska właśnie czysty, taki kurde naprawdę fajnie czysty miód. Będzie jaśniejszy, bo ten to ciemny jak diabli wyszedł, ale aromat ma już taki lipowy, podjeżdża. O, dwa zbiorniki pełne. Tutaj mamy trochę. To łącznie z tym, co tutaj, to będzie zdyszka pewnie. Ale ciemny, jak smoła. Zobacz. No i tak, właśnie skończyłem oddawać ramki. Ostatnie kręcenie przy tym miodobraniu. No i wyszło na teraz sto dwadzieścia, będzie ponad sto dwadzieścia kilogramów. Bo jeszcze tam kapie i, i ogólnie jeszcze tam jest troszeczkę do odzyskania. No i oddałem kilogram. E, tak, także jest około czterysta kilogramów miodu w tym sezonie. No i co? To jest bardzo dobry wynik, bo lipa dopiero tam, nie wiem, no w tygodniu, jest dzisiaj niedziela, w tym tygodniu zaczęła kwitnąć, bo wcześniej to raczej tylko tam jakieś poszczególne drzewa, bo byłem już półtora tygodnia czy dwa tygodnie temu. Dwa tygodnie temu, tak, też kręciłem sobota, niedziela prawdopodobnie. Bo zauważyłem pierwsze drzewo, które kwitło całe chyba. A nie, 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 na dole chyba tylko. Czy tam od południa. Ale zaczynało kwitnąć, więc panikowałem, kręciłem i wykręciłem. Kurde, też koło setki, koło stu kilogramów.
No i dzisiaj po dwóch tygodniach, tak? Wracam i mamy sto dwadzieścia kilogramów, a one dopiero od kilku dni pracują na lipie, bo było widać, więc no dlatego mówię, że w tym tygodniu zaczęła kwitnąć. No, już aromat lipy jest, miód ciemny, więc dużo spadzi, podejrzewam, wielokwiat. No i ten aromat lipy, nie, wyczuwalny. Więc bardzo ciekawy miodek, bardzo smaczny. Polecam gorąco, jak coś się zgłaszajcie. Przy jakichś większych zakupach oczywiście gratisy, czy tam zniżki, ulgi, promocje. No, a jak nie, to na zimową trasę ruszymy po Europie i może po świecie. Załadujemy się po sufit miodem i będziemy wozić od klienta do klienta po słoiczku. Nie ma problemu, coś się wymyśli, po to łeb mamy, nie? No, tak więc na dzisiaj kończę z tym miodem, a jutro Łukasz ma być dzisiaj, więc jutro się weźmiemy we dwóch, sprzątniemy e, miejsce pracy, a tutaj będziemy obserwować za tydzień. O jest! Wyrobiłem się przed deszczem, się znosi, się zanosi i zaraz walnie prawdopodobnie. sto dwadzieścia, sto trzydzieści kilo.
Nie ma nic prostszego od pszczelarstwa, kolego.